Poszukujesz e, propozycji zabaw, inspiracji na zimowe dni w przedszkolu? Gdzie znajdziesz je, Sandra?
Jest jedyne słuszne miejsce.
Gdzie?
Miesięcznik BLIŻEJ PRZEDSZKOLA z materiałami na styczeń.
Styczeń. A co w nim?
A co w nim znajdziemy?
No co w nim znajdziemy?
No właśnie, znajdziemy szereg inspiracji na zimowe zajęcia.
Na pewno o dniu, o dniu babci i dziadka jest coś na pewno.
Tak, aż nawet dwie propozycje na Dzień Babci i Dziadka.
O!
Życzenia oraz scenariusz.
Przedstawienia oczywiście.
Tak.
Ale scenariusz zajęć jest bardzo fajny, jeden kreatywny z y, eksperymentami.
Tak, z eksperymentami badawczymi z solą.
Mhm, ale to jeszcze nie wszystko, moi drodzy.
Oczywiście.
Sensosmyki.
Tak, sensosmyki, rozruszanki na poranki, a także zabawy inspirowane naturą.
Sandra, a coś dla młodszych dzieci takich żłobkowych?
Oczywiście, jak zawsze w miesięczniku BLIŻEJ PRZEDSZKOLA mamy dział dla dzieci żłobkowych i grup, młodszych grup przedszkolnych. W tym wydaniu są to zimowe zabawy. Mnóstwo ciekawych propozycji.
No tak, ale na pewno jeszcze są inne tematy kompleksowe na pięć dni tak w tygodniu i mamy taki zestaw, dwu, dwa takie zestawy, tak?
Tak. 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 Teraz mamy w miesięczniku dwa tematy. Pierwszy to
Na tropie zimy i drugi kalendarze.
kalendarze. Są to zabawy, które możecie wykorzystać w każdej grupie przedszkolnej, ponieważ zabawy są dostosowane do wieku dzieci. Nauczyciel sam sobie wybiera, które są odpowiednie dla jego grupy.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo do każdego miesięcznika znajdziesz płytę z piosenkami. A wiadomo, że w przedszkolu piosenka króluje.
Otóż to. A oprócz piosenek mamy również plakaty.
A w wersji plus mamy jeszcze dodatkowy pakiet pomocy dydaktycznej do realizowania tych fantastycznych zajęć. Zatem dołącz do grona prenumeratorów już teraz.